Hej ludziska, z tej strony Graba i witam w mojej kuchni i spróbujemy dzisiaj sobie znowu pogotować. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Używam oczywiście, no chociaż to może nie takie oczywiste, ale używam kamery GoPro zamontowanej na głowie i już mnie po prostu łeb boli, bo ten pasek, który mnie tutaj uciska, po prostu sprawia, że chyba krew mi do mózgu nie dopływa, także jak coś będzie nie tak, to sorry. A zobaczymy też, co z tego wyjdzie. Troszeczkę inna konwencja, także dajcie znać, co myślicie. Jeżeli Wam się podoba, to oczywiście łapka, fapka w górę. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy coś takiego, co ja jeszcze dzisiaj nie robiłem. Znaczy dzisiaj, co ogólnie nie robiłem. I nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Ta rzecz nazywa się pilaw i to jest generalnie potrawa drobiowa. Przynajmniej my będziemy robili z mięsa drobiowego. I to polega na tym, że się te wszystkie nasze składniki zasmaża, a potem wsypuje się ryż, zalewa wodą i to sobie się gotuje i dochodzi w tej patelni wspólnie z ryżem, który będzie się gotował na patelni. Także takie może być dość ciekawe. No i co nam potrzebne? Oczywiście ryż. Także mamy ryż, kukurydza, będzie spoko, cebulka. Ja jeszcze dodam sobie kostki rosołowej, tak myślę, że ten ryż może w sumie w tej kostce rosołowej fajnie się zrobić. Mamy mięsko drobiowe mielone i mam jeszcze jakąś taką paprykę, która już tutaj dochodzi swojego żywota, więc jeszcze może da radę kawałek jej tam wyciąć i wrzucić do tego wszystkiego. Dobra, no to co? Obieramy cebulę na początek. Ja nie wiem, jeszcze wiecie, na jakiej zasadzie ja to będę robił, w sensie ten cały program, czy ja będę to po całości jakby wrzucał, czy będę tylko wrzucał jakieś tam kluczowe momenty. Zobaczymy. W każdym razie, no troszeczkę inaczej, prawda? Boże, nie mogę cebuli obrać. Troszeczkę inaczej i myślę, że może być ciekawe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja nie wiem, bo już mi po prostu... Jezu, kosz pełny. Już mi po prostu łeb boli od tego trzymaka. O, możecie zobaczyć tutaj. O, tam jest telefon i ja tak czasami może być tak, że obraz będzie taki krzywy czy coś, bo ja gdzieś próbuję kątem oka po prostu zobaczyć podgląd na telefonie, czy to dobrze wygląda, czy nie, także... Boże, wszystko mi spada. Zaraz pies się dorwie do cebuli i będzie drama, chociaż pies tam na szczęście coś swojego je. Także to tyle dobrze. O, ale już przyszedł. Cześć, Timciu. Nie wiem, czy cię było widać w ogóle. Może i to lepiej, że nie. Dobra. Myślę, że patelnię już zaraz też będziemy mogli odpalać. A to taki dość ciekawy przepis może być. Może być dość fajny. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak samo chcę ewentualnie, jeżeli już tą całą formułę sobie opracujemy, może kosz pełny, jeżeli całą tą formułę sobie opracujemy, to myślę, że jakąś tam nazwę też pewnie zmienimy. Ja już mam pomysł, tylko jeszcze chyba nikomu nie mówiłem, no poza Pandzie oczywiście, nikomu nie mówiłem, jak to się będzie nazywało w nowej formie, ale to nic. Dobra, pokroimy cebulkę. Ja akurat dałbym nawet więcej cebuli, bo w sumie lubię, ale jedna taka średnio mała, przypuszczam, wystarczy. Dobra. Pociachamy i od razu, myślę, już rozpalimy patelnię. Jeszcze chciałem poprosić Pandę, żeby mi pomogła, żebyśmy to na dwie kamery ewentualnie zrobili. Żebyśmy to zrobili na dwie kamery, ale w sumie będzie na jedną. Dobra, troszkę oleju. I zaraz damy tą cebulkę, żeby ona się już tutaj szkliła sobie elegancko. Dobra. W tym czasie umyjemy paprykę. Bo to mówię, to może będzie troszeczkę długo trwało, wiecie, z tego względu, że właśnie te wszystkie czynności Wam będę pokazywał, które robię. Może tutaj powinniśmy robić cięcia i część rzeczy robić po prostu na cięciach, nie wszystko pokazywać. No ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dacie mi znać w komentarzach i będziemy wypracowywać tutaj jakąś fajną formułę. Dobra. Papryczka, pyk, pyk. No tak naprawdę to jedyna moja możliwość chyba, żeby tutaj przeprowadzić takie gotowanie, bo jak pamiętacie jeszcze w Suwałkach, no tam była o wiele większa kuchnia, mogłem sobie pozwolić na trochę inne, może lepsze ułożenie kamery. Wrzućmy już tą cebulkę tutaj. Będzie elegancko szkliła. Tylko ogień zmniejszymy, bo ona nam się zjara na małym ogniu. I bardzo często ją mieszajcie, bo bardzo łatwo jest cebulę przepalić. My chcemy ją zeszklić, a i tak ona będzie bardzo długo się tutaj smaliła. Dobra. Kroimy paprykę. No też właściwie przypuszczam, że wielkość tych elementów to jest dowolna. Ważne jest, myślę, żeby ta patelnia była w miarę duża, bo tutaj będzie dużo składników na niej, jeszcze to będziemy zalewali wodą. Także no mam nadzieję, że ta patelnia nam wystarczy.
Ale zobaczymy. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Z tej pierwszej osoby ja muszę chyba troszeczkę niżej głowę trzymać, żebyście więcej widzieli tutaj. Ale by była radocha, jakbym sobie upierdzielił palec, co? A nie wiem, czym tego pokazywał. Czy to by się pojawiło na YouTubie? Nie wiem, czy YouTube by nie uciął czegoś takiego. <laughs> Znaczy, już ja bym sobie palca uciął, ale nie wiem, czy YouTube by tego nie wywalił z YouTube'a przypadkiem. A może być i tak. Dobra, mamy trochę papryki, nawet może za mało. To jeszcze mamy tutaj troszkę, to ją wykorzystajmy do końca. Dobra. To jeszcze to pociachamy. Powiem wam szczerze, że jestem strasznie głodny, także też zależy mi na czasie. Panda, przypuszczam, też głodna. Więc sobie tutaj coś przyrządzimy. Tak myślę, teraz wyjeżdżamy na dniach do Paryża, także jeżeli wam się spodoba to gotowanie i chcielibyście więcej zobaczyć, to przypuszczam, że zrobimy pewnie jakąś francuską potrawę następną. To by było, myślę, fajne. Okej. Niech te warzywka się tutaj podsmażą. Zaraz wrzucimy jeszcze kukurydzę. Dobra. Fajnie. No jestem ciekaw, czy ten obraz nie będzie tak trochę drgał, bo przy nagrywaniu unboxingu z tej pierwszej osoby no było troszeczkę średnio, powiem szczerze, bo ten obraz naprawdę strasznie latał. A tutaj już miejmy nadzieję będzie troszeczkę lepiej. Możecie zobaczyć, nie wiem jak to widać, musiałbym spojrzeć na bok. No nie ma zbliżeń, właśnie dlatego by mi się przydała druga kamera, która by pokazywała zbliżenia. Przerwa na piciu. Okej. Wrzućmy kukuryku. Jeszcze. Jestem ciekaw, czy to <laughs> będzie zjadliwe w ogóle. Czy dla głodnego wszystko smakuje, więc spoko. Kukurydza. Strasznie lubię kukurydzę i pandę też zaraziłem kukurydzą. Ale to dobrze. Takimi rzeczami można zarażać, a nie jakimś HIV. Dobra, to było głupie. No, ale pewnie nie wytnę tego, no. Niestety. Dobra. No i na razie mamy ładną mieszankę warzywną. Trzeba dodać mięsiwa.
I mięsiwo też nam tutaj będzie się elegancko smażyło. Ja kupiłem piersi kurczęce i poprosiłem, żeby pani mi je elegancko zmieliła. Także superancko. Wrzucamy je na patelnię. I one muszą się oczywiście usmażyć tutaj. No w sumie można by było mięsko gdzieś tam oddzielnie sobie podsmażyć i potem to wrzucić, bo teraz mamy tutaj mało miejsca, żeby to mięsko porządnie się podsmażyło, ale nawet jeśli, to i tak ono jeszcze będzie się tutaj dusiło, gotowało podczas tego, kiedy damy tu ryż. No dobra, zaczęło nam się to już troszeczkę tutaj smażyć, także to mięsko już tutaj ładne się zrobiło, bielutkie. No to myślę, że możemy powolutku tutaj dodawać ryż i zalewać wodą. Dobra, niech to się sobie tutaj delikatnie smaży. Proszę mi pokazać ryż. Pyk, pyk. Dwie torby ryżu. Myślę, że tutaj preferencje dowolne, kto jaki ryż woli. Ja mam biały, parabol, żeby było tutaj szybciej. I myślę, że dwie torebki wsypujemy do naszego dania. Oczywiście tu wsypujemy surowy ryż i dlatego to zalewamy wodą i on tutaj sobie będzie elegancko się gotował i powinien ładnie nam dojść. Dwie torebeczki ryżu. Proszę bardzo. I to wszystko tak ładnie na raz się zagotuje i będzie spoko. Poproszę szklaneczkę. No i zalewamy wodą tyle, żeby całość tutaj zakryć. Wiecie, jedna szklaneczka to za mało. Druga szklaneczka już lepiej. Ale dajmy jeszcze troszeczkę. Ok. Wszystko mamy zalane. Jeszcze tutaj tak to ugniećmy, żeby tak na pewno było. O, widzicie, dlatego tutaj warto by było, żeby ta patelnia była jak największa, bo mamy tutaj po brzegi właściwie. I dobrze by było to gotować pod przykryciem, to wtedy szybciej powinno troszeczkę dojść. Myślę, że tutaj czasowo, no tak, aż ryż wchłonie wodę, to będziecie widzieć, przypuszczam, że tyle czasu, ile jest podane na torebce, tutaj na pudełku producenta, powinno wystarczyć. Dodamy sobie jeszcze kostki rosołowej, bo to wtedy fajnie ta cała woda, ona nam się zrobi takim bulionikiem i będzie ten cały ryż i cała potrawa miała jeszcze taki dodatkowo fajny posmak. Także myślę, że tu bez problemu możemy sobie kostkę dodać.
No, tak rozgniotę, żeby ona już była lepiej tutaj rozprowadzona. Oczywiście jeszcze do smaku sobie można dać pieprzu i soli. Z tych kostek to mi się kojarzy, jak ktoś taki troll wrzucił kotlety z kostki rosołowej. O Jezu. Masakra, dobra, jeszcze to trochę rozbełtajmy. No dobra, no i teraz co? Pozostaje nam tylko czekać, przykryć naszą potrawę i czekać, aż ta cała woda wchłonie się w ryż i generalnie będzie to już gotowe. Dosypiemy jeszcze kurkumy i wszystko nabierze takiego fajnego, żółtawego kolorku. No dobra, wygląda już na to, że jest właściwie gotowe. Także co, możemy spróbować. Możemy troszeczkę spróbować, zobaczyć, czy będzie smaczne. Ok. Mamy trochę czekać, bo mam warning, low battery. Tak to wygląda. No i co? Spróbujmy. Dobra, trzeba podmuchać, bo gorące. Chujowe. Ach, nie żartuję. Pychota. No dobra. W takim razie wyłączamy. Gotowało się to około 10-12 minut. No musicie sprawdzić najlepiej sami. Jeżeli już widzicie, że ta woda jest wchłonięta i ryż jest mięciutki, to znaczy, że już jest gotowe. Można jeszcze sobie przyprawić solą, pieprzem do smaku. No i wcinać. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie. Czekam na wszystkie sugestie, na komentarze i co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!